Uważam, że był to bardzo, bardzo dobry mecz. Może nie wszedłem w niego w jakiś spektakularny sposób, ale z gema na gema, z piłki na piłkę coraz bardziej się rozkręcałem i w drugim secie uważam, że już miałem, miałem przewagę.
Turniej rozgrywany w Polsce. Niewiele jest takich turniejów y, tenisowych na tym szczeblu rozgrywanych w naszym kraju. Jak się czujesz, grając tutaj?
No niewiele, niewiele, niewiele jest tych turniejów, chociaż z roku na rok wydaje mi się, wydaje mi się, że jest ich coraz więcej. Bardzo fajnie, dużo lepiej jest grać u siebie z publicznością, która kibicuje właśnie swojemu rodakowi. Bardzo się cieszę, że awansowałem do turnieju głównego. No, jak widać, nie była potrzebna mi dzika karta do turnieju głównego, żeby, żeby być w tym turnieju głównym. No i, no i co? No i tyle.